Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj znowu będzie cicho, bo już jest wieczór i Magda śpi. Słuchajcie, będę za jednym razem nagrywał dwa filmy, natomiast już Wam mówię, o co chodzi. Pierwszy film, ten, który oglądacie, będzie dotyczył rozkręcenia laptopa Toshiba Satellite L500, natomiast ten sposób niemalże identyczny jest tutaj do wielu, wielu naprawdę laptopów tej serii. Tam tylko są niewielkie, bardzo niewielkie różnice i jak się dostać do wnętrza. Wam pewnie przyda się to po to, żeby na przykład wyczyścić porządnie układ chłodzenia. Ja natomiast, poza tym, że pokażę Wam ten film z rozkręcenia, nagram drugi film, w którym pokażę naprawę tego laptopa. Dlaczego dwa filmy? Dlaczego nie za jednym razem? A powód jest bardzo prosty. Wiele osób szukających informacji o tym, jak się dostać do wnętrza tego komputera, nie będzie zaprzątało sobie głowy filmem z naprawy, z lutowania gniazda zasilającego i wymiany dolnej obudowy, bo ich interesuje, jak się dostać do komputera, a nie jak na przykład przelutować gniazdo. Dlatego taka naprawa zostanie podzielona jakby na dwa filmy. Mi to przez to niestety całość zajmie więcej czasu, natomiast mam nadzieję, że filmy się Wam będą podobały, także zapraszam Was w tym momencie na film, jak rozkręcić laptopa Toshiba Satellite L500. Ok, słuchajcie, rozkręcenie komputera zaczynamy oczywiście od wyjęcia baterii. Tą sobie możemy odłożyć gdzieś na bok. Czy ja to otworzyłem, czy ja to zablokowałem? Otworzyłem. Dobrze, to idzie na bok. Teraz pozbywamy się klapki na dysk. Jeżeli chodzi o śrubki, dobrze jest mieć uszykowany jakiś pojemnik, w którym po prostu takie śrubki będziecie w stanie przechować na czas po prostu naprawy, posortowane, żeby nic nie zgubić, nic się z tym nie stało. Jeżeli chodzi o tą samą klapkę czy śrubkę, to ona jest również na tej obudowie przeze mnie zamówionej do tej naprawy, dlatego ja tutaj nie mam jakoś konieczności, żeby je przechowywać, natomiast sobie je zostawię. Ok, słuchajcie, mamy rozkręcone te podstawowe elementy. Teraz wykręcamy wszystkie śrubki, dosłownie wszystkie śrubki, które są na dole obudowy. Pamiętajcie, żeby żadnej nie pominąć, najlepiej sprawdzić to jeszcze dwa razy, czy na pewno wszystkie śrubki wykręciliście. Ta śrubka, która tutaj jest, zaraz za tymi naklejkami, ona nam trzyma cały dysk. Napęd optyczny, przepraszam, więc można to od razu wyjąć. I teraz lecimy sobie po kolei z wszystkimi śrubkami.
Ok, słuchajcie, ja wszystkie śrubki już wykręciłem, mam je ładnie tutaj posortowane w pojemniczku, więc teraz upewniam się jeszcze raz, czy na pewno żadna nie została pominięta, żeby później nie ciągnąć, bo są niepotrzebne opory przy zdejmowaniu górnej pokrywy. I jeżeli tak też jest, no to mogę odwrócić komputer i otworzyć matrycę. Teraz, żeby dostać się dalej, muszę zdjąć listwę, którą tutaj macie zaraz nad klawiaturą. Tą listwę wyjmuje się dosyć łatwo. Polecam użyć najlepiej czegoś plastikowego, żeby nie poranić nigdzie obudowy. Natomiast no, ten komputer już był rozkręcany i tu widzę, że już są odpryski. Widać, zostało to zrobione mało fachowo. Natomiast ja tutaj mam jakiś cieniutki śrubokręcik. Naprawdę cieniutki, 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 który pozwoli mi się dostać na tyle, żeby podważyć całą tą listwę. Ok. O, wystarczy, że wyskoczy jeden bok, to można, naprawdę można zrobić bez uszkadzania. I teraz już ręcznie tą listwę można zdjąć. Ta listwa będzie potrzebna, bo wymieniana jest tylko dolna obudowanie, górna, więc trzeba ją koniecznie sobie zachować. Bierzemy teraz z powrotem wkrętak i tutaj odkręcamy jeszcze kolejne śrubki od klawiatury. W zależności jaki to jest model serii, czasami możecie na przykład mieć dwie śrubki i dwa zatrzaski, a możecie mieć na przykład jak w tym przypadku tylko i wyłącznie same śrubki bez plastikowych zatrzasków. Moim zdaniem jest to zdecydowanie lepsze rozwiązanie i klawiatura jest o wiele pewniej trzymana. Wkręcenie tych czterech śrubek zajmuje naprawdę chwileczkę, krótką chwileczkę, więc tutaj nie jest to żaden problem. I w tym momencie mam już dostęp do tego, co jest pod klawiaturą. Nie wyciągajcie od razu tej klawiatury, żeby nie urwać tutaj paska, który ją trzyma, tak? Taśmy sygnalizacyjnej, sygnałowej, więc sobie odbezpieczamy ją, a następnie ją wyjmujemy. Dopiero teraz możemy bezpiecznie zdjąć klawiaturę. Jedyne, co musimy tutaj zrobić, żeby dostać się dalej w głąb laptopa, to jest jeszcze odpiąć touchpad. On jest na takiej samej zasadzie tutaj jak klawiatura. Nie musicie natomiast odpinać tych pozostałych elementów, takich jak na przykład karta sieciowa chociażby, to jest karta sieciowa. Natomiast musicie podkręcać śrubki. Tak już kilka mamy, więc wracam do Was, jak to zrobię. Ok, słuchajcie, jeżeli wszystkie śrubki są wyjęte, można teraz spróbować zdjąć pokrywę. Jeżeli nic więcej jej nie trzyma, ona powinna zejść w przypadku laptopów tej serii dosyć lekko. O, patrzcie, bym zapomniał jednak o jednym elemencie. Widzicie? Cały panel tutaj tych przycisków multimedialnych też jest na taśmę, więc też trzeba to zdjąć.
I cyk, wyskakuje. I w tym momencie mamy dostęp już do pozostałych elementów komputera. To sobie biorę na bok. I jeżeli chcecie wykręcić płytę główną, co ja też teraz będę robił, to musicie odpiąć wszystkie pozostałe taśmy. Teraz Wam będzie to po prostu wygodniej zrobić niż wcześniej. Odpinamy oczywiście kartę sieciową. Trzymam dosyć dobrze. Tutaj sobie wszystkie prowadzenia out. Tak będę musiał odkręcić dalej matrycę. Zobaczcie. Odpinamy sobie głośniki. Odpinamy również taśmę z portami USB. To zostaje. I tak wszystko po kolei. Ok. No wszystko będzie z tego, prawie wszystko wymienione. Teraz jeszcze zostaje tutaj matryca. Dobra. No, chyba prawdopodobnie widzę, że nigdy chyba czyszczony nawet nie był. Dobra. To wszystko sobie stąd usuwamy. I moi drodzy, słuchajcie, jeżeli chcecie dostać się dalej, to teraz tak, proponuję Wam w następnym kroku, kiedy też już macie wypięty wentylator tutaj od chłodzenia, się troszkę zakręciło, ale nic nie szkodzi. Cyk. Tu jeszcze to będzie trzeba sobie teraz wyjąć. To odkręcamy wentylator. On tutaj jest na 3 śrubki, jednak widzicie, wchodzi w głąb. Tutaj macie normalnie z boku. Dobra. Wyjmujemy teraz wentylator. Jak widzicie, całkiem spore pokłady kurzu już się nam tutaj zebrały. Ok, to idzie na bok. I teraz, zanim jeszcze wyjmiemy płytę główną, trzeba ten przewód tutaj, zasilający również wydobyć, bo nam wychodzi z całą płytą główną. To jest ten, który będę lutował.
Dobra. I odkręcamy płytę główną. Słuchajcie, płyta główna również jest przykręcona. Tak jak widzicie, mam tutaj jedną śrubkę i chyba tylko tą jedną. Więcej śrubek nie widzę, za wszystkie serdecznie żałuję. A Ciebie, płyto, proszę o wyjście. To sobie na razie zamykam. I moi drodzy, słuchajcie, w tym momencie macie dostęp do układu chłodzenia. Możecie zdjąć i wyczyścić cały układ. I oczywiście zamontować cały komputer z powrotem. Natomiast ja tutaj będę robił inną naprawę i osoby zainteresowane zapraszam na film z naprawy.